Teraz Osimhen, ale może teraz będzie szansa.
No kurwa!
Dobry refleks bramkarza, wybita piłka.
Jak się gra tak, jak ta ekipa w dzisiejszym.
Kylian Mbappé, Ousmane Dembélé, Ousmane Dembélé, ale le blé, ale. Kurwa, okna chyba nie zamknąłem. A, zamknąłem. Ale le blé, ale.
Jebać cię, kurwo! Wychodź z tego meczu, kurwa! Szmato jebana, wypierdalaj! <laughs> Kurwa, jestem niepokonany! Ja pierdolę, to fila, a nie, ka, a nie ta za dwie dychy.
Co tu chciałaś?
Ulecz go? A co ja kurwa jestem szaman do chuja? O. No co? Nie mogę go utrzymać. A, przytrzymaj, dobra. No i uleczony kurwa. To wypierdalaj z powrotem do roboty.
Czy normalna?
Być może jesteśmy świadkami początków wielkiej futbolowej historii.
E, oni mi się mylą już kurwa. Wypierdalaj kurwa.
Faul przerywa to oblężenie.
Jaki faul?
Niewykluczone, że sędzia uwzględni to przy podejmowaniu decyzji.
Ej. A, kurwa. Otwock! Otwock! Otwock, Otwock, Otwock! Otwock, Otwock!
I kurwa jebana już gra na czas. Jebać cię kurwa śmieciu jebany. To byś teraz tańcował dwie godziny. Kurwo pierdolona.
Cić piłki. Sheila.
No co za dziwka jebana, no przecież pokurwi mnie.
Jest za linią obrony, uwaga! Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania.
Gościu, obrońca nie może przepchnąć jakiejś kurwa lachy małej kurwa.
Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
No przecież tą grę kurwa szmaty robią jebane.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie.
Sheila.
O.
Nie, ja kurwa zwariuję. No jak wy kurwy w szafę spali zaraz, to wy po kurwy!
Mieliśmy tutaj piękną bramkę.
Fify. N? Cio? Kurwa mać! Kurwa mać! Villarreal w dupę jebany! Angel Sousa zajebała pieniądze i spierdoliła z kraju, kurwa, z reprezentacji polskiej.
Dalej na wega, Danka ty kurwo!
Nie no, jakie wychodzimy z meczu, kolega, tu mam trzech wypożyczonych piłkarzy. Stracę na każdym jeden, wiesz, jedno użycie. Dobra, wyjdziemy.
Mega drużyna, kurwa. To ją stworzyli pięć minut temu. Na potrzeby gry.
Co to kurwa jest?
Justin Kluivert.
Czego Pawłowski gada z Multim?
Marchisio dokładnie na obronię.
Ej, pojeb... Pojebało ich! Co to kurwa jest?
Czasem coś nie wyjdzie zgodnie z założeniem, chociaż przy tym strzale to prawie...
Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, paru bramek.
No i kurwa najpierw biało, biało, teraz czarno, czarno, no pokurwi mnie.
Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Tomasz Smokowski, a razem ze mną ten mecz skomentuje.
cztery na cztery. Piłeczka górą.
Panie górą i zrobiło się ciekawie.
Oj! Oj, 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 oj! Kurwa Skorpion na dziwce! Jezus Chrystus, Mateusz! Ależ upokorzenie w pierwszy dzień Fify!
Tymi podaniami w środku pola.
No mają, mają.
Teraz Darwin Núñez.
Gdzie on podał?
I teraz Kelly. Przy piłce Llorente.
No kurwa, co on tak...
Rykoszet. Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola.
No kurwa, co to jest?
Blok znowu wie, gdzie się znaleźć. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
A to baba idzie. A nie. Ozzy Baby.
Szmato! Metr od ciebie kurwa stoi, a ty mu... Kurwo! Jebana, co za gra! Zajebana w dupę! Zwariuję, kurwa!
Dobra, kurwa! Łamie dzisiaj pada, kurwa, na czaszce, kurwa, jakieś dziwki. Dobra, gol to jest. No i chuj. Ten pad jest rozjebany.
Świetnie go teraz wypuścił. No, jednak chorągiewka w górze. Minimalny, spalony.
Naprawdę minimalny. Mogą tu mówić o dużym niefarcie. Trafna decyzja, ale trudno tu kogoś winić.
Dobry odbiór. Przeciwnik. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Wciąż jest groźnie.
No nie!
Dobrze teraz broni. Brawo. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna
Dawaj za trzysta pięćdziesiąt. Kurwa, rozumiesz, debilu panda, że nie ma za trzysta pięćdziesiąt, czy nie rozumiesz, kurwa? Przygłupy jebane, co siedzicie i kurwa FIFA oglądacie od rana do wieczora. Nie ma, kurwa, za sto pięćdziesiąt tylko zostały. Nie wytrzymam, kurwa, z tymi przy... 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 No.
Zaraz będziemy otwierać za wszystkie Ukrainiec. Хорошо! Сука, блядь, иди на хуй! I mamy to! Ja!
siedem pięć osiem trzy. Daj kij to, kurwa, ten skoczek narciarski.
Odegaard. Ile to warte? O jest. Di Maria. O Boż. Quicksell. Pop dziewięćdziesiąt, kurwa, overrate warty, kurwa, mniej niż tamten, kurwa.
Kimchi? Lubię kimchi. Arnolda brać czy kimchi?
na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Uwaga, będzie szansa bramkowa.
Na co ja mam strzał?
Dalej jest groźnie. Mamy bramkę! Ale trudno tu mówić o interwencji najwyższych lotów.
Kurwa, jaki labuz jebany! Na co ja mam finezyjny strzał?
Rolex, udowodnił mi, jak drogi jest mój czas. Że nie mam tu wcale za wiele na polski rap. Kochaj mnie niedobre dziewczyny, jestem V I P, skurwysyny. Kwitem dzielę się dla rodziny, znudziły mnie nawet latyny.